Lewituje. Zaraz sprawdzimy obciążenie. Pięknie. czterysta trzynaście gram. No, ładnie. Ciężkie śruby. O, daje, ho, ho. Ogromna nośność tego sterowca. Teraz sobie wisi. Leży właściwie na, na suficie. Daje, że ho, ho. Mniejsze serce. No, wczoraj lewitowało. Dzisiaj opada. Pewnie zależy od ciśnienia powietrza. Sprawdzimy później. Jutro. Zważymy teraz. trzydzieści siedem przecinek trzy grama. On sobie teraz lewituje. Piękne serce. Ważymy trzydzieści trzy przecinek dwadzieścia dziewięć grama. Z tym drucikiem razem. Drugie wiaderko i z tym ładnie lewituje. Sprawdzimy nośność złotego balonu koła. Sobie lewituje.
No, dużo więcej. Prawie czterdzieści sześć gram. Daję, że ho, ho.